Ze względu na przerwę między filmikami, na dość długo zostawiliśmy Jonasza leżącego na plaży, całego w ślinie ryby. W ramach przypomnienia przeczytam ostatni werset drugiego rozdziału. Wtedy Pan rozkazał rybie, a ta wypluła Jonasza na ląd. Nie zwlekajmy więc, od razu przejdźmy do trzeciego rozdziału i zobaczymy, czy pobyt w brzuszku ryby spowodował prawdziwe opamiętanie w sercu Jonasza. Jonasz powtórnie dostał wiadomość od Pana Boga, by udać się do Niniwy z pewnym poselstwem. Tym razem Jonasz postępuje zgodnie z instrukcją. Udał się do wielkiego, okrytego złą sławą miasta. Bibliści nie są pewni, co oznacza na 3 dni drogi pieszej, ale dwie rzeczy są jasne. Po pierwsze, miasto było wielkie, co już wiemy, a po drugie, Jonasz nie do końca wypełnił swoją rolę proroka, gdyż przebył tylko 1/3 miasta. Jego wiadomość była krótka i mało precyzyjna. Jeszcze 40 dni pozostaje do zburzenia Niniwy. Takie mam tłumaczenie, ale słowo zburzenie tutaj w języku hebrajskim ma podwójne znaczenie w zależności od kontekstu, oznaczając zburzenie lub transformację. Myślę, że polski zwrot do góry nogami dość dobrze ilustruje to podwójne znaczenie. Nagła zmiana, totalny odwrót obecnych spraw. Może być albo na lepsze, albo na gorsze. Oczywiście wiadomość Jonasza miała służyć jako ostrzeżenie. Wiemy z pierwszego rozdziału, że Pan Bóg zwrócił uwagę na brutalne grzechy mieszkańców Niniwy. Wszyscy mogliby spodziewać się, że odwrócenie miałoby formę zburzenia, czyli dramatycznego, lecz sprawiedliwego wyroku dla bezbożnych mieszkańców. Wtedy obywatele Niniwy uwierzyli w Boga. Oto mamy wywrócenie wszystkiego do góry nogami. Nawet sam król Niniwy poniżył się, opamiętał i powołał wszystkich, aby robić podobnie. Post, noszenie włosiennic i siedzenie w popiele były wyrazami żalu za grzech. Znaki opamiętania były jednak tylko początkiem.
Król Niniwy bardzo mądrze zauważył, że prawdziwe nawrócenie się łączy się z prośbami do Boga i prawdziwą zmianą, którą jest porzucenie poprzedniego trybu życia. Chociaż nie mamy dowodu, że Jonasz, prorok Pana, zawarł nadzieję w swojej wiadomości, to pogański król odważył się sugerować, a może Bóg znów się użali i odstąpi od swojego gniewu i nie zginiemy. Rzeczywiście tak się stało. Pan Bóg wziął nawrócenie mieszkańców Niniwy pod uwagę i traktował ich z miłosierdziem zamiast sprawiedliwością. Zamiast wyroku zburzenia i śmierci, Pan Bóg wprowadził do Niniwy piękną transformację, którą jest prawdziwe nawrócenie. Spójrzmy szybciutko na inne fragmenty w Biblii, które dotyczą tego rozdziału. Jako pierwsze wybrałam fragmenty, w których widzimy podobne wyrazy nawrócenia. W księdze Ezechiela mamy ciekawy fragment proroctwa dotyczącego nawrócenia książąt. Jeremiasz, znany jako płaczący prorok ze względu na jego tragiczne poselstwo, dał o wiele więcej nadziei niż Jonasz. Zwróćmy uwagę na te fragmenty, które pięknie objawiają miłosierne serce Boga. Mieszkańcy Niniwy mieli okazję doświadczyć tego miłosierdzia. Ostatni fragment, nad którym chciałabym się pochylić, znajduje się w Nowym Testamencie. Jezus powiedział tłumom: mężowie z Niniwy staną na sądzie wraz z tym pokoleniem i spowodują jego potępienie, gdyż na skutek zwiastowania Jonasza pokutowali, a oto tutaj więcej niż Jonasz. Oczywiście sam Jezus jest tym większym niż Jonasz. Skoro mieszkańcy Niniwy wierzyli w Boga, chociaż znali Go tylko ze słów Jonasza, tym bardziej powinniśmy wierzyć w Boga, zobaczywszy Jego własnego Syna. Przejdźmy teraz do następnego pytania. Kim jest Bóg? Bóg daje powtórne szanse. Bóg daje ostrzeżenie i czas na nawrócenie. Bóg reaguje na nasze modlitwy. Jest pełen miłosierdzia i nie rychły do gniewu. Apostoł Piotr napisał o Bogu: okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania.
Właśnie dlatego zesłał swojego Syna na ten świat, aby mógł być jednocześnie sprawiedliwym i nim, który usprawiedliwi wszystkich niesprawiedliwych, którzy wierzą w Jezusa. Kim jest człowiek? Kim jestem ja? Człowiek jest narzędziem w rękach Boga, mniej lub bardziej chętnym. Widzimy, że mieszkańcy Niniwy zareagowali na wiadomość Jonasza mimo jego wahania. Podstawą prawdziwego nawrócenia jest wiara w Boga. Nawrócenie wymaga pokory i chęci do zmiany w życiu. Nawrócenie charakteryzuje się modlitwą i świadomym odwróceniem od grzechu. Czego jeszcze nie rozumiem? By odpowiedzieć na to pytanie, muszę poruszyć dwa tematy. Pierwszy z ciekawości, a drugi już na poważnie. W historii nawrócenia Niniwy widzimy, że nie tylko ludzie, lecz zwierzęta też miały brać udział w wyrazu upamiętania. To mnie ciekawi, ponieważ z tego co rozumiem, w Biblii raczej nie przypuszczano, że zwierzęta odpowiadają za swoje zachowanie w taki sam sposób jak ludzie. Włączenie zwierząt do wyrazu opamiętania brzmi trochę dziwnie. Przypuszczam, że ta dziwność ma doprowadzić czytelnika Księgi Jonasza do wniosku: wow, ale nawrócenie naprawdę się liczyło dla mieszkańców Niniwy. Nawet bydła brały w nim udział. Może jest to kolejny znak totalnego przewrotu do góry nogami. Nie do końca wiem, jak to rozumieć, ale nie zapomnijcie o bydłach Niniwy, bo pojawiają się znowu w następnym rozdziale. Drugi temat przyszedł mi do głowy wcześniej, gdy przeczytałam fragment z listu do Rzymian. Wyświetlę teraz większy fragment z tego rozdziału. Skupmy się na tym zdaniu. W cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów. Zastanawiam się, czy Niniwa nie jest doskonałym przykładem znaczenia tego wersetu. Powiem wam, co mam na myśli. Łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę w Chrystusa Zbawiciela. Ale mieszkańcy Niniwy nic nie wiedzieli o Jezusie Chrystusie. Jak więc mógł Pan Bóg litować się nad nimi?
Oczywista odpowiedź brzmi: przecież przeprosili za grzech. Ale Słowo Boże raczej nie podaje takiej odpowiedzi. Co byśmy myśleli, gdyby mordercy, zdrajcy i każdego typu przestępcy stali w sądzie i dostali wyrok niewinny ze względu na ładnie wymówione słowo przepraszam? Byłby to niedopuszczalny brak sprawiedliwości. Oto jest wielki problem Pana Boga, tylko że On jest bardziej sprawiedliwy niż jakikolwiek ludzki sąd, a my jesteśmy o wiele bardziej grzeszni niż sobie wyobrażamy. Paweł wyjaśnił, że Pan Bóg okazał cierpliwość i przebaczenie w czasach poprzednich, na przykład w czasach Jonasza. Prawdziwą sprawiedliwość natomiast widzieliśmy tylko wtedy, gdy Jezus umarł za te grzechy. Jezus wziął na siebie winę za grzechy Niniwy popełnione wieki przed Jego urodzeniem, a także za moje grzechy popełnione 2000 lat później. Zostawiam to w kategorii tego, czego jeszcze nie rozumiem, ponieważ nie śmiem powiedzieć, że mieści się to w mojej ludzkiej głowie i osobiście chciałabym to rozwijać dalej. W jaki sposób prawdy odkryte w tym rozdziale dotyczą mojego życia? Ostatnio wysłuchałam kazania na temat tego fragmentu i z niego czerpałam inspirację dla siebie. Podziękowanie więc kieruję do pastora Daniela i pozdrawiam serdecznie, jeśli przypadkiem oglądasz moje filmiki. Moje przemyślenia są następujące. Skoro Jonasz był taki niechętny i nieskrupulatny w jego ewangelizacji, a jednak Pan Bóg nawrócił całe miasto, czy nie sądzisz, że ty też możesz być użyteczny w Królestwie Boga? Jeśli jesteś wierzącą osobą, pewnie jesteś świadoma, że Pan Jezus cię powołał do dzielenia się nadzieją i prawdą, które znajdują się w Słowie Bożym. Ale może ty, tak jak ja, masz pewnie wątpliwości. W końcu nie wiem, co powiedzieć. Nie jestem ekspertką. Nie wiem, kiedy powinnam mówić, a kiedy nie. Nie chcę nikogo obrazić. Co się stanie, jeśli coś źle wyjaśnię? Patrz na Jonasza. Był w zasadzie ekspertem, ale poza tym niewiele wskazywało na to, że odniesie sukces, w cudzysłowie. Nie wygłaszał pięknych przemówień, wypowiadał tylko kilka słów, które nie do końca były jasne.
W ogóle nie chciał tam być i nie wysilał, by mówić do wszystkich w jego zasięgu. Mimo to Pan Bóg działał w sercach mieszkańców Niniwy i ratował ich. Zastanówmy się więc, skoro my gdzieś w głębi serca chcemy wypełnić słowa Jezusa i mówić o Nim do innych, staramy się jakoś tego dokonać, uczymy się ciągle, abyśmy byli w stanie lepiej przekazywać Słowo Boże i codziennie liczymy się na pomoc Ducha Świętego, to nie sądzisz, że możemy być użyteczni w Królestwie Boga? Podejrzewam, że tak. Następny filmik będzie zakończeniem rozważania Księgi Jonasza. Już zaczęłam się zastanawiać, która księga będzie następna. Zapraszam do dalszego oglądania. Życzę Wam wszystkim błogosławionego dnia. Trzymajcie się, kochani. Pa!